Drodzy bracia i siostry, czy kiedykolwiek zastanawialiście się, dlaczego niektórzy ludzie wydają się żyć w nieustannym błogosławieństwie, podczas gdy inni zmagają się z tym samym problemem przez lata? Dziś odkryjecie tajemnicę, która może całkowicie odmienić waszą rzeczywistość. To nie jest o pozytywnym myśleniu ani o magicznych formułach. To o duchowej mocy, która została wam dana, ale która leży nieużywana, czekając na wasze słowa. Wasze usta posiadają moc kreowania rzeczywistości, której nawet nie wyobrażacie. Kiedy zaczniecie deklarować błogosławieństwa nad swoim życiem, uruchomicie niebiańskie mechanizmy, które przekształcą niemożliwe w możliwe. Wiecie, jak wygląda życie większości ludzi? Budzą się rano z obawami o rachunki, które należy zapłacić. Patrzą na swoje relacje i widzą jedynie konflikty. Spojrzenie w lustro przynosi tylko rozczarowanie. A potem wychodzą do świata, nosząc w sercu ciężar wszystkich tych negatywnych myśli i słów. Wypowiadają codziennie: nigdy mi się nie uda, zawsze jestem w długach, nikt mnie nie rozumie, jestem za stary na zmiany. I czy wiecie, co się dzieje? Te słowa stają się proroctwem, które się spełnia. Wasze życie zaczyna odzwierciedlać dokładnie to, co mówicie. Ale dzisiaj to się zmieni. Jeśli to przesłanie dotknie waszego serca, pozostawcie w komentarzach słowo błogosławieństwo. Chcę zobaczyć, ilu z was jest gotowych wkroczyć w nowy wymiar życia duchowego. I nie zapomnijcie zostawić lajka pod tym filmem, ponieważ każde kliknięcie pozwala tej przemieniającej mocy dotrzeć do kolejnej osoby, która rozpaczliwie jej potrzebuje. Zastanówcie się przez chwilę nad mocą słów. W Księdze Rodzaju widzimy coś niezwykłego. Bóg nie używał młotka ani dłuta, aby stworzyć wszechświat. On po prostu mówił: niech się stanie światłość. I stała się światłość. Niech się zbiorą wody. I zgromadziły się wody. Każde słowo Boga miało moc kreowania rzeczywistości. A teraz uważajcie na to, co powiem. Zostaliście stworzeni na Jego obraz i podobieństwo. Ta sama moc, która tkwi w Jego słowach, została umieszczona w waszych ustach. W Księdze Przysłów osiemnaście dwadzieścia jeden czytamy: śmierć i życie są w mocy języka. To nie jest poetycka przesada. To duchowa prawda, która działa niezależnie od tego, czy w nią wierzycie. Wasze słowa mają moc budowania lub niszczenia. Mogą otwierać drzwi lub je zamykać. Mogą przywoływać błogosławieństwa lub przekleństwa.
Każdego dnia dokonujecie wyboru swoimi słowami. Poznałem niezliczoną ilość osób, które żyją w cyklu porażki, ponieważ nigdy nie nauczyły się mocy deklaracji. Znają każdą swoją słabość. Potrafią wam opowiedzieć o każdym niepowodzeniu. Ich język jest pełen negatywnych wyznań. A potem się dziwią, dlaczego ich życie nie się zmienia. Drodzy, nie możecie mówić klęski i oczekiwać zwycięstwa. Nie możecie deklarować choroby i spodziewać się zdrowia. Nie możecie wypowiadać ubóstwa i marzyć o obfitości. Alleluja! To właśnie teraz, w tej chwili, musi nastąpić przełom w waszym myśleniu. Nie musicie czekać, aż wasze okoliczności się zmienią, żeby zacząć mówić inaczej. To wasze słowa zmienią okoliczności. Najpierw zmienia się wasza mowa, potem zmienia się wasza wiara, a następnie zmienia się wasza rzeczywistość. To jest duchowy porządek rzeczy. Spójrzcie na życie Jozuego. Kiedy miał przeprowadzić Izraelitów przez Jordan i zdobyć ziemię obiecaną, Bóg nie dał mu armii aniołów. Nie dał mu zaawansowanego uzbrojenia. Co mu dał? Słowa. W Księdze Jozuego jeden osiem Bóg mówi: Księga tego prawa niech nie odchodzi od twoich ust. Rozmyślaj nad nią dniem i nocą, abyś pilnie spełniał wszystko, co w niej napisane. Wtedy powiedzie ci się na twojej drodze i będziesz mądry. Zauważcie kolejność. Najpierw słowa w ustach, potem rozmyślanie, potem działanie, a na końcu powodzenie. Jozue nauczył się deklarować Boże obietnice nad swoim życiem, zanim zobaczył ich wypełnienie. Kiedy patrzył na potężne mury Jerycha, nie mówił: to niemożliwe, te mury są zbyt wysokie. On deklarował: Pan dał nam to miasto. I wiecie co? Mury runęły. Ale najpierw runęły w jego ustach, zanim runęły w rzeczywistości. Kochani, chcę, żebyście zrozumieli, że deklarowanie błogosławieństw to nie jest wymuszanie na Bogu tego, czego chcecie. To jest zgadzanie się z tym, co On już o was powiedział. W Jego słowie jest pełno obietnic dla waszego życia. Problem polega na tym, że większość ludzi nigdy nie chwyta się tych obietnic swoimi ustami. Czytają je, może nawet w nie wierzą, ale nigdy ich nie deklarują. Jest ogromna różnica między czytaniem obietnicy a deklarowaniem obietnicy. Kiedy czytacie, informacja trafia do waszego umysłu, ale kiedy deklarujecie, ta prawda wychodzi z waszych ust i zaczyna kształtować duchową atmosferę wokół was. Słowa wypowiedziane z wiarą uwalniają anielską aktywność, uruchamiają niebiańskie zasoby, przełamują duchowe bariery, które blokowały wasze błogosławieństwa. Zaraz pokażę wam coś, co może zmienić wasze życie jeszcze dzisiaj, ale najpierw potrzebuję waszego zaangażowania.
Jeśli ta prawda przemawia do waszego serca, udostępnijcie ten film komuś, kto rozpaczliwie potrzebuje tego przesłania. Może to wasza matka, która straciła nadzieję. Może to wasz przyjaciel, który zmaga się z chorobą. Może to wasz kolega z pracy, który stoi na krawędzi bankructwa. Wasze udostępnienie może być instrumentem Bożego cudu w czyimś życiu. Teraz chcę was nauczyć, jak właściwie deklarować błogosławieństwa nad swoim życiem. Po pierwsze, wasze deklaracje muszą być zakorzenione w Słowie Bożym. To nie jest pozytywne myślenie czy samosugestia. To jest zgadzanie się z tym, co Bóg już powiedział. Kiedy deklarujecie „jestem uzdrowiony”, nie opieracie tego na swoich uczuciach, ale na Izajasza pięćdziesiąt trzy pięć. A w jego ranach jest nasze zdrowie. Kiedy mówicie „jestem błogosławiony”, opieracie to na Efezjan jeden trzy. Błogosławiony niech będzie Bóg i Ojciec Pana naszego Jezusa Chrystusa, który nas ubłogosławił wszelkim błogosławieństwem duchowym. Po drugie, wasze deklaracje muszą być wypowiadane w czasie teraźniejszym, nie przyszłym. Nie mówicie będę błogosławiony, ale jestem błogosławiony. Nie zostanę uzdrowiony, ale jestem uzdrowiony. Dlaczego? Ponieważ w sferze duchowej, gdzie mieszka Bóg, wasze błogosławieństwa już istnieją. Efezjan jeden trzy mówi, że już zostaliście ubłogosławieni. Nie macie czekać na błogosławieństwa z nieba, macie je sprowadzać z nieba na ziemię swoimi deklaracjami. Po trzecie, wasze deklaracje muszą być specyficzne. Nie możecie po prostu mówić, proszę Boga, żeby mi błogosławił. Błogosławił w czym? W zdrowiu? W finansach? W relacjach? W karierze? Bądźcie konkretni. Apostoł Paweł w liście do Filipian cztery dziewiętnaście mówi: Mój Bóg zaspokoi wszelką waszą potrzebę. Jakie są wasze potrzeby dzisiaj? Wymieńcie je. Zadeklarujcie nad nimi Boże zaopatrzenie. Wyobraźcie sobie kobietę, która od lat zmaga się z samotnością. Każdego ranka budzi się z tym samym bólem. Patrzy na puste miejsce obok siebie i myśli: nikt mnie nie pokochał. Jestem zbyt stara, zbyt zraniona, zbyt skomplikowana. Te słowa stają się więzieniem. Ale co by się stało, gdyby zaczęła mówić inaczej? Co gdyby każdego ranka mówiła: jestem ukochaną córką Najwyższego Boga. Moja wartość nie zależy od obecności partnera. Bóg przygotowuje dla mnie doskonały związek w swoim czasie.
Myślicie, że to nic by nie zmieniło? Zmieniłoby wszystko. Najpierw zmieniłaby się ona, jej postawa, jej pewność siebie, jej sposób odnoszenia się do ludzi. A potem zmieniłyby się jej okoliczności. Albo pomyślcie o mężczyźnie, który boryka się z długami. Każdy list w skrzynce pocztowej przynosi kolejne wezwanie do zapłaty. Żyje w ciągłym stresie, nie śpi w nocy, jego małżeństwo się rozpada i codziennie mówi: nigdy się z tego nie wydobędę, zawsze będę biedny, pieniądze to zło. Te słowa go wiążą. Ale co gdyby zaczął deklarować: mój Bóg zaspokaja wszystkie moje potrzeby według bogactwa swojej chwały w Chrystusie Jezusie. Jestem błogosławiony, żeby być błogosławieństwem. Każda dłużna jest spłacona mocą Boga. Czy to jest wypieranie rzeczywistości? Nie. To jest tworzenie nowej rzeczywistości mocą słowa. Drodzy, najlepsze, co dzisiaj usłyszycie, dopiero nadchodzi. Nie wyłączajcie tego filmu. To, co powiem w kolejnych minutach, może być odpowiedzią na letnie modlitwy. Muszę wam pokazać, jak uruchomić tę moc w waszym codziennym życiu. Kiedy Jezus chodził po ziemi, ciągle deklarował rzeczywistość, której jeszcze nie było widać. Stał przed grobem Łazarza, który był martwy od czterech dni. Ciało już się rozkładało. Sytuacja wyglądała beznadziejnie. Ale co zrobił Jezus? Nie modlił się długą modlitwą. Nie poświęcił się na post. On po prostu powiedział: Łazarzu, wyjdź. I martwy wyszedł z grobu. Jego słowa miały moc przywołania życia tam, gdzie panowała śmierć. Alleluja! Taka sama moc mieszka w was. Jezus powiedział w Ewangelii według świętego Marka jedenaście dwadzieścia trzy: Zaprawdę, powiadam wam, kto by rzekł tej górze, podnieś się i rzuć w morze, a nie zwątpiłby w swoim sercu, lecz wierzyłby, że się stanie, co mówi, to się stanie. Zauważcie, nie powiedział módl się o górę, ale mów do góry. Jest czas na modlitwę, ale jest też czas na deklarację. Jakie góry stoją dzisiaj w waszym życiu? Może to góra choroby, góra zadłużenia, góra złamanej rodziny, góra depresji, góra uzależnienia. Te góry nie znikną same. Modlitwa jest ważna, ale Jezus mówi, że macie też mówić do tych gór. Macie deklarować ich usunięcie w imię Jezusa. Pozwólcie, że dam wam konkretne przykłady deklaracji, które możecie zacząć stosować już dziś.
Rano, kiedy się budzicie, zanim włączycie telefon, zanim sprawdzicie wiadomości, zanim zaczniecie się martwić o dzień, otwórzcie usta i powiedzcie: to jest dzień, który uczynił Pan. Będę się weselił i będę się radował w nim. Ten dzień przynosi nowe błogosławieństwa dla mojego życia. Wszystko, czego się dziś dotknę, będzie prosperować. Żadna broń wykuta przeciwko mnie nie będzie skuteczna. Nad swoim zdrowiem deklarujcie: Jezus wziął na siebie moje choroby i nosił moje niemoce. W Jego ranach jest moje uzdrowienie. Każda komórka mojego ciała funkcjonuje dokładnie tak, jak Bóg zaprojektował. Moje ciało jest świątynią Ducha Świętego, a gdzie przebywa Bóg, tam nie ma miejsca na chorobę. Nad swoimi finansami mówicie: Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie braknie. Bóg otwiera okna niebios i wylewa na mnie błogosławieństwo, że nie będę miał gdzie go pomieścić. Nie pożyczam, ale pożyczam narodom. Jestem głową, a nie ogonem. Jestem u góry, a nie na dole. Nad swoją rodziną deklarujcie: ja i mój dom będziemy służyć Panu. Moje dzieci są nauczane przez Pana i wielki jest pokój moich dzieci. Miłość Boża jest wylana w naszych sercach. Nasze relacje są zbudowane na skale Chrystusa. Słyszycie moc w tych słowach? To nie są puste frazy. To są strzały duchowe, które przebijają ciemność i wypuszczają światło Bożego Królestwa w waszą sytuację. Każda deklaracja jest jak klucz otwierający kolejne drzwi do waszego przeznaczenia. Kochani bracia i siostry, proszę was teraz, zostawcie lajka pod tym filmem i napiszcie w komentarzach swoje świadectwo. Jak Bóg działa w waszym życiu? Jakie cuda widzieliście? Wasze słowa będą zachętą dla tysięcy innych ludzi, którzy oglądają to przesłanie. Nie trzymajcie dla siebie tego, co Bóg dla was zrobił. Świadectwo ma moc. Ale muszę was ostrzec przed czymś bardzo ważnym. Diabeł zna moc waszych słów lepiej niż wy. Dlatego będzie próbował was zmusić do mówienia negatywnych rzeczy. Będzie przynosił złe wiadomości, trudne okoliczności, przykre sytuacje. Wszystko po to, żebyście otworzyli usta i wypowiedzieli porażkę. Nie dajcie się złapać w tę pułapkę. W Księdze Liczb, rozdziały trzynasty i czternasty znajdziemy smutną historię. Dwanaście szpiegów zostało wysłanych, żeby zbadać ziemię obiecaną. Wszyscy widzieli to samo. Cudowną krainę płynącą mlekiem i miodem, ale też potężnych mieszkańców i warowne miasta.
Dziesięciu szpiegów wróciło z raportem strachu. Nie możemy walczyć z tymi ludźmi. Są od nas silniejsi. Jesteśmy w naszych oczach jak szarańcza. Ich słowa zabiły wiarę całego narodu. W rezultacie cały ten naród wędrował po pustyni przez czterdzieści lat, aż wymarli na pustyni. Ale dwóch szpiegów, Jozue i Kaleb, widzieli tę samą sytuację, ale mieli inny raport. Kaleb powiedział: śmiało pójdźmy i weźmy ją w posiadanie, albowiem na pewno możemy to uczynić. To samo wyzwanie, inna deklaracja, inny rezultat. Jozue i Kaleb byli jedynymi z tamtego pokolenia, którzy weszli do ziemi obiecanej. Co sprawiło różnicę? Ich słowa. Dziesięciu mówiło o problemach, dwóch o możliwościach. Dziesięciu mówiło o gigantach, dwóch o Bogu. Dziesięciu zmarło na pustyni, dwóch weszło do obietnicy. Wasze słowa określają, czy żyjecie na pustyni porażki, czy w krainie błogosławieństwa. Niektórzy z was mówią, ale ja już tyle razy próbowałem. Modliłem się, wierzyłem, nic się nie zmieniło. Rozumiem waszą frustrację. Ale pozwólcie, że zapytam, czy przez cały ten czas konsekwentnie deklarowaliście błogosławieństwa, czy pozwalaliście, żeby okoliczności dyktowały wam, co mówicie? Większość ludzi jest konsekwentna w wierze tylko wtedy, gdy wszystko idzie dobrze, ale prawdziwa wiara objawia się wtedy, gdy deklarujecie zwycięstwo w obliczu porażki. Dawid napisał w Psalmie trzydzieści cztery jeden: Będę błogosławił Pana w każdym czasie, chwała Jego zawsze w moich ustach. W każdym czasie. Nie tylko kiedy czujecie się dobrze, nie tylko kiedy macie pieniądze na koncie, nie tylko kiedy relacje układają się świetnie. W każdym czasie. To właśnie oddziela tych, którzy żyją w ciągłym przełomie, od tych, którzy tkwią w cyklach porażki. Wyobraźcie sobie, że każda deklaracja błogosławieństwa to nasienie, które sieje w duchowej glebie. Kiedy mówicie raz czy dwa razy, zasiacie kilka nasion. Ale kiedy jesteście konsekwentni, codziennie rano i wieczorem przez tygodnie i miesiące, zasiewacie całe pole. I przychodzi czas żniw, kiedy nagle wszystko zaczyna się manifestować. Choroby ustępują, drzwi otwierają się, pieniądze zaczynają płynąć, relacje zostają przywrócone. Ludzie nazywają to cudem, ale to po prostu jest rezultat konsekwentnego siewu dobrym nasieniem. Aleluja, kochani. Czuję, jak namaszczenie wzmaga się w tym miejscu. Niektórzy z was czują w tej chwili coś w swoim wnętrzu. To jest Duch Święty potwierdzający tę prawdę. Nie ignorujcie tego uczucia.
To jest Bóg wzywający was do nowego poziomu życia w wierze. Chcę teraz, żebyście zrobili coś ze mną. Nie obchodzi mnie, gdzie teraz jesteście, czy w domu, w autobusie, w pracy. To nie ma znaczenia. Połóżcie rękę na swoim sercu i powiedzcie ze mną na głos: Ojcze Niebieski, dziękuję Ci za moc, którą umieściłeś w moich ustach. Od dzisiaj zaczynam świadomie i celowo deklarować Twoje błogosławieństwa nad moim życiem. Mówię do każdej góry w moim życiu: zostań usunięta w imię Jezusa. Deklaruję zdrowie nad moim ciałem. Deklaruję obfitość nad moimi finansami. Deklaruję pokój nad moją rodziną. Deklaruję cel nad moją przyszłością. Żadna broń wykuta przeciwko mnie nie będzie skuteczna. Każdy język, który powstanie przeciwko mnie na sądzie, zostanie potępiony. To jest dziedzictwo sług pańskich. Jestem błogosławiony, żeby być błogosławieństwem. W imię Jezusa. Amen. Czy poczuliście to? Właśnie dokonaliście mocy deklaracji. Niebiosa usłyszały te słowa. Anioły zostały wysłane do pracy. Duchowa atmosfera wokół was właśnie się zmieniła. To nie jest koniec. To jest początek. Te słowa, które przed chwilą wypowiedzieliście, są jak nasiona zasiane w duchowej glebie. Teraz waszym zadaniem jest podlewać je codziennymi deklaracjami. Większość ludzi robi błąd. Modlą się raz, deklarują raz, a potem wracają do starych wzorców mówienia. Nie możecie zasiewać dobrych nasion rano, a potem plewami w południe i wychodzeniu wieczorem. Musicie być konsekwentni. Każdego dnia, niezależnie od tego, co widzicie swoimi naturalnymi oczami, otwierajcie usta i mówcie to, co Bóg mówi o was. Kochani, niektórzy z was powiedzą, ale to jest tak trudne. Kiedy patrzę na moją sytuację, trudno mi uwierzyć i mówić coś przeciwnego. Rozumiem. Dlatego właśnie nazywa się to chodzeniem wiarą, a nie widzeniem. Druga listu do Koryntian pięć siedem mówi: chodzimy bowiem w wierze, a nie w widzeniu. Wiara nie czeka, aż zobaczy, żeby uwierzyć. Wiara wierzy najpierw, a potem widzi. Pomyślcie o tym w ten sposób. Kiedy jesteście chorzy i idziecie do lekarza, on wypisuje wam receptę. Nie czujecie się lepiej zaraz po wyjściu z gabinetu, prawda? Ale bierzecie lekarstwo zgodnie z zaleceniem, wierząc, że zadziała. I po kilku dniach zaczynajcie się lepiej czuć.
Słowo Boże działa w ten sam sposób. Psalm sto siedem dwadzieścia mówi: Posłał słowo swoje i uzdrowił ich. Boże Słowo jest waszym lekiem. Ale musicie je przyjmować codziennie, systematycznie, w wierze. Każda deklaracja jest dawką duchowego leku. Jedna dawka niewiele zmieni, ale regularne, codzienne przyjmowanie przyniesie całkowite uzdrowienie. To samo dotyczy każdego obszaru życia. Chcecie przełomu finansowego? Zacznijcie przyjmować codzienne dawki Bożych obietnic o zaopatrzeniu. Chcecie przywrócenia relacji? Przyjmujcie codziennie obietnice o pokoju i miłości. I jeszcze coś niezwykle ważnego. Nie deklarujcie w pustce. Kiedy mówicie do góry, wyobrażajcie sobie, jak ta góra zostaje usunięta. Kiedy deklarujecie zdrowie, wyobrażajcie sobie swoje ciało jako doskonale zdrowe. Kiedy mówicie o obfitości, widzcie siebie jako prosperującego. Wiara ma wymiar widzenia. Hebrajczyków jedenaście jeden mówi: wiara zaś jest poręką tych dóbr, których się spodziewamy, dowodem tych rzeczywistości, których nie widzimy. Spodziewajcie się. To jest kluczowe słowo. Nie deklarujcie mechanicznie, jakbyście czytali listę zakupów. Deklarujcie z oczekiwaniem, z radością, z pewnością, że to, co mówicie, już się dzieje w sferze duchowej i wkrótce się objawi w naturalnej. Teraz chcę wam powiedzieć coś, co może was zranić, ale co musicie usłyszeć. Niektórzy z was nie widzą przełomu nie dlatego, że Bóg was nie słyszy, ale dlatego, że sami niszczycie swoje deklaracje negatywnymi słowami, które wypowiadacie kilka godzin później. Rano mówicie, jestem błogosławiony, a w południe narzekajcie, nic mi się nie udaje. Wieczorem deklarujecie zdrowie, a następnego dnia mówicie wszystkim, jak bardzo źle się czujecie. To jest jak budowanie domu rano i burzenie go wieczorem. Nigdy nie zobaczycie gotowego budynku przy takim podejściu. Jakub w swoim liście pisze: z tych samych ust wychodzi błogosławieństwo i przekleństwo. Nie powinno tak być, bracia moi. Wasze usta nie mogą być fontanną, z której wypływa słodka i gorzka woda jednocześnie. Musicie zdyscyplinować swój język. A to jest trudne, ponieważ przez lata mówiliście w określony sposób. Stare wzorce są głęboko zakorzenione, ale z pomocą Ducha Świętego możecie je zmienić. Za każdym razem, gdy złapiecie się na mówieniu czegoś negatywnego, natychmiast skorygujcie się. Nie ignorujcie tego. Powiedzcie na głos: anuluję te słowa w imię Jezusa. Ja jestem błogosławiony. Ja jestem uzdrowiony. Ja jestem zaopatrzony. Może czuć się to dziwnie na początku, ale z czasem stanie się naturalną częścią waszego życia.
Drodzy bracia i siostry, zbliżamy się ku końcowi tego przesłania, ale zanim zakończymy, muszę was o coś poprosić. To przesłanie nie może zakończyć się na was. Jest zbyt wiele osób, które żyją w porażce, ponieważ nikt im nie powiedział o mocy ich słów. Udostępnijcie ten film. Zostawcie lajka. Niech ta prawda rozejdzie się szeroko. Nigdy nie wiecie, kogo życie może zostać przemienione przez to, że zdecydowaliście się kliknąć przycisk udostępniania. Niektórzy z was pytają, jak długo mam deklarować, zanim zobaczę rezultat? Odpowiedź brzmi, tak długo, jak zajmie to manifestacja. Nie jesteście w kontroli czasu Bożego. Waszym zadaniem nie jest określanie, kiedy to się stanie. Waszym zadaniem jest być wiernym w deklarowaniu i oczekiwaniu. Abraham czekał dwadzieścia pięć lat na obiecanego syna. Ale czy przestał wierzyć? Nie. Hebrajczyków jedenaście jedenaście mówi: przez wiarę również sama Sara otrzymała moc do poczęcia potomstwa. I to mimo podeszłego wieku, bo uznała za wiernego tego, który dał obietnicę. Abraham i Sara nie przestali deklarować obietnicy Bożej przez te dwadzieścia pięć lat. Ich wiara nie osłabła, przeciwnie się wzmocniła. List do Rzymian cztery dwadzieścia mówi o Abrahamie. Nie zwątpił w niedowiarstwie o obietnicy Bożej, ale został wzmocniony wiarą, dając chwałę Bogu. Jak został wzmocniony? Przez konsekwentne wyznawanie obietnicy. Wasze przełomy mogą nastąpić jutro, mogą nastąpić za miesiąc, mogą nastąpić za rok. Ale będę wam coś obiecywał. Jeśli pozostaniecie wierni w deklarowaniu Bożych obietnic, one się wypełnią. Bóg nie jest człowiekiem, żeby kłamał. Każda obietnica w Jego słowie jest tak i amen w Chrystusie Jezusie. A teraz pozwólcie, że zakończę was błogosławieństwem. Gdziekolwiek teraz jesteście, wyciągnijcie ręce przed siebie, jakbyście przyjmowali coś od Boga. I przyjmijcie te słowa jako prorocze deklaracje nad waszym życiem. Błogosławię was zdrowiem Bożym. Każda choroba, każda słabość, każda dolegliwość ustępuje teraz w imię Jezusa. Wasze ciało jest przywracane do Bożego projektu. Siła wraca do waszego ciała. Energia powraca. Ból znika. Jesteście uzdrowieni mocą Jego ran. Błogosławię was obfitością finansową. Drzwi zatrudnienia otwierają się. Możliwości biznesowe pojawiają się. Przychodzą pomysły. Kreatywność wzrasta. Boże zaopatrzenie goni was i was dogania.
Długi są spłacane. Wolność finansowa przychodzi. Jesteście błogosławieni, żeby być błogosławieństwem dla innych. Błogosławię was pokojem w waszych domach. Nieporozumienia zostają rozwiązane. Relacje są przywrócone. Miłość płynie. Zrozumienie rośnie. Wasze małżeństwa są wzmacniane. Wasze dzieci są chronione. Wasza rodzina służy Panu razem. Błogosławię was wyraźnym sensem celu i kierunku. Mgła się rozwija. Widzicie jasno swoją ścieżkę. Drzwi Boże otwierają się. Właściwe osoby wchodzą do waszego życia we właściwym czasie. Jesteście prowadzeni przez Ducha Świętego w każdej decyzji. Wasze kroki są nakazane przez Pana. Błogosławię was nadprzyrodzoną ochroną. Anioły obozują wokół was. Żadna broń przeciwko wam wykuta nie będzie działać. Jesteście przykryci cieniem Wszechmocnego. Diabeł nie ma władzy nad wami. Jesteście więcej niż zwycięzcami przez tego, który was umiłował. To jest wasza rzeczywistość. To jest wasze dziedzictwo jako dzieci Bożych. Nie czekajcie, aż to odczujecie. Uwierzcie w to. Zaakceptujcie to. Zacznijcie to deklarować już dziś. I obserwujcie, jak niemożliwe staje się możliwe. Jak zamknięte drzwi zostają otwarte. Jak to, co wydawało się martwe, ożywa. Bo tak właśnie działa moc deklaracji. Alleluja! Chwała Bogu! Dziękuję wam, kochani bracia i siostry, za to, że byliście ze mną przez ten czas. Pamiętajcie, wasze słowa mają moc. Używajcie ich mądrze. Deklarujcie życie, a nie śmierć. Błogosławieństwo, a nie przekleństwo. Wiarę, a nie strach. I zobaczcie, jak wasz świat się zmienia. Bóg was błogosławi. Do następnego razu.